Cześć, tu Jerzy. Dziś robimy cydr e, truskawkowy z puchy. Przepraszam, gruszkowy też. Cydr zakupiony na znanym serwisie aukcyjnym na A. Wszyscy wiedzą jaki. Pucha składa się z puchy właściwej i dekielka. W dekielku znajduje się kółeczko, zestaw drożdży razem z pożywką, czyli to razu komplecik, nie trzeba niczego, niczego, niczego dodawać. Do tego mamy jeszcze instrukcję i kółeczko. A, i jeszcze jest, e, to się nazywa flavoring strawberry, czyli po prostu aromat truskawki, który jest, dodajemy na końcu. Do cydru potrzebujemy jeszcze kilo dwieście cukru zwykłego naszego białego, które będziemy dodawali do nastawu, żeby go trochę wzmocnić. Do całości potrzebujemy jeszcze naczynia fermentacyjnego, dwóch naczyń fermentacyjnych. Tutaj jest e, wiaderko piwowarskie, typowo przez piwowarów używane. Istotny jest kranik, który pozwala nam e, ściągnąć z nad osadu, zlać cały, cały nasz nastaw bez konieczności używania rurek, tak jak do wina. O co chodzi z tymi cydrami? Ja uwielbiam truskawkę, e, ale mam też gruszkę i gruszkę uwielbiają wszystkie panie, które próbowały cydrów, to na, najbardziej cenią sobie właśnie gruszkę. No dobra, to do dzieła, na warsztat idziemy. Ok, a teraz potrzebujemy cztery litry wrzątku, który wlewamy do fermentora. I do bańki wrzucam od, od, odmierzone kilo dwieście cukru. A teraz w ruch idą twarde narzędzie, czyli otwieracz i nasza pucha. No dobra, nasza truskaweczka wędruje do fermentora. I na koniec, jak już mamy wodę, dodajemy nasze drożdże wraz z pożywką i odstawiamy to na tydzień. Po tygodniu dodajemy saszetkę z flaworem i wszystko leci ładnie w buteleczki. Do butelek oczywiście dodajemy odrobinę cukru, żeby wywołać gaz. Butelki powinny stać tydzień w domu w cieple i po tym tygodniu właściwie już się nadają do picia. Tak naprawdę możemy to jeszcze na, do piwnicy na dwa trzy tygodnie wrzucić, ale to już jest wszystko. Eee, jedno z... Jeszcze mam gruszkę spierdolone. Kurwa, Obelix wyglądam tą łyżką.